Zepsuł Wam się pilocik od centralnego zamka. Yy, zaraz Wam pokażę, jak to w kilka sekund szybko naprawić. Yy, to znaczy, naciskacie pilocika, dioda mruga, a samochód się ani nie zamyka, ani też nie otwiera. Albo też centralny zamek yy, wariuje, czyli sam się zamyka, sam się otwiera. Yy, więc spróbujemy zakodować tego pilota na przykładzie Hyundai'a G K. Być może to kodowanie zadziałać też może w starszych wersjach albo w tych nowszych. W moim Hyundaiu zadziałało. Jak zakodować takiego pilocika, już Wam pokazuję. No więc tak, bierzemy kluczyki, wkładamy do stacyjki, przekręcamy kluczyk w pozycję numer jeden, <clears throat> czyli to jest to, co nam się kontrolki nie świecą, bo w pozycji numer dwa o, się świecą, a ma być w pozycji numer jeden. W Hyundaiu jest to A C C na stacyjce. Naciskamy teraz na pilocie zamykanie drzwi i powinny nam mrugnąć migacze, ale nie wiem, czemu nie mrugnęły. Może dlatego, że ja już zakodowałem tego pilota. Spróbujemy jeszcze raz i naciskamy zamykanie. O, teraz mrugło i pilocik się zakodował. Wyciągamy kluczyki i teraz centralny zamek normalnie się zamyka, otwiera bez żadnych problemów i ustępuje też problem tego samego zamykania się i otwierania się drzwi. E, więc tak, tak to wygląda w Hyundaiu G K. Być może to zadziała też w wersji starszej Hyundai'a bądź też nowszej. E, a co do innych marek samochodów, może to wyglądać też pewnie trochę podobnie. E, <clears throat> być może trzeba będzie popróbować w innych markach, czyli na przykład na pozycji kluczyka w stacyjce na drugiej. Może trzeba spróbować poza, ponaciskać zamykanie, otwieranie, albo też w niektórych samochodach jest tak, czy że trzeba trzymać dwa przyciski równocześnie przez jakieś tam pięć sekund i kluczyk też się zakoduje. Mam nadzieję, że pomogłem Wam z tym problemem, z centralnym zamkiem. I tyle na dzisiaj. Dzięki, do zobaczenia, do następnego, cześć.